Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem kilka słów o komiksie Duna, Ród Harkonnenów, tom trzeci. Jest to komiks, który został wydany w oryginale przez Boom Studios, a w Polsce za ten tytuł odpowiada wydawnictwo Non Stop Comics. Wydawnictwo to przekazało mi ten komiks w celach recenzenckich, ale nie ma żadnego wpływu na to, co teraz powiem. No i cóż, przyjrzyjmy się najpierw wydaniu. Twarda oprawa, solidna. I tutaj mamy nazwiska Brian Herbert, Kevin J. Anderson. Tacy kojarzący się przede wszystkim właśnie jako scenarzyści prequeli Duny. Bo właśnie, to jest bardzo, bardzo istotne, że Duna Ród Harkonnenów to jest prequel, czyli wydarzenia dzieją się przed oryginalną książką, czy przed ekranizacją, która ostatnio miała miejsce Denisa Villeneuve'a. Nie mylić z serialem Duna Proroctwo. No właśnie. I teraz tak, na wstępie jeszcze powiem jedną rzecz. Nie czytałem poprzednich tomów Rodu Harkonnenów. Czytałem kiedyś chyba dwa tomy Rodu Atrydów. I jako osoba, która wcześniej tego, tych tomów nie czytała, mogę powiedzieć się, czy była dla mnie to, było to dla mnie zrozumiałe. Powiem, że tak. Ale wydaje mi się, że kluczowy warunek jest inny. Nie tyle konieczność tych wszystkich wcześniejszych tomów, co w ogóle orientowanie się w świecie Dune, w świecie Arakis. Ponieważ jak tak czytałem ten komiks, to on nie do końca powinien się nazywać Ród Harkonnenów, ponieważ Harkonnenowie, owszem, są mega istotni w tej fabule. Mega istotni, bo kilka naprawdę ciekawych zdarzeń z nimi jest, ale cały czas w tle przewija się Arakis, czyli Duna. Cały czas coś tam się dzieje. Mamy tutaj bardzo ważne wydarzenia na dworze yy, tych Atrydów, wręcz kluczowe, takie, które można powiedzieć bezpośrednio doprowadzą do wydarzeń, które mają miejsce w oryginalnej książce, co mnie zaskoczyło. I właśnie te motywy po prostu są bardzo, bardzo dla mnie niespodziewane. No bo nie sądziłem, że w tym tomie, w tym komiksie będzie tyle ciekawych elementów o Atrydach. Jest tutaj też oczywiście nawiązywanie do wszelkiej maści mitologii w Dune. Mamy tych y, hasło na przykład o gul, kula, to się jakoś tak wymawia, czy możliwość tego, jak to było w książce, potencjalnego wskrzeszania, czy klonowania, nie wiem jak to inaczej nazwać. Jest tutaj naprawdę sporo ciekawych elementów. Mamy tutaj oczywiście Duncana Idaho. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że cały czas gadam o, o Atrydach, bo oni są bardzo dużym elementem tego komiksu. Owszem, Harkonneni też są. Nawet to jest też elementy związane z, że to określę, e, z Pałacem Cesarskim, czyli rodem Corrinów, ale ten komiks bazuje na ogólnie wydarzeniach, które mają doprowadzić do wydarzeń z książki Duna. Swoją drogą muszę kiedyś sprawdzić, bo wiem, że są książkowe prequele Dune i czy to nie jest adaptacja komiksowa tych książek. Coś mi się wydaje, że właśnie Brian Herbert i Kevin J. Anderson tam maczali palce, ale mówię, nie sprawdziłem tego, nie zweryfikowałem, być może trzeba będzie po to sięgnąć. Czy... Aha, właśnie, jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo fascynująca, bo możemy sobie zobaczyć, o, to jest dobre. Mamy przykład, jak powstaje komiks. W jednym tym tutaj, dwóch przykłady są generalnie. Mamy scenariusz, nie wiem jak to nazwać w tym momencie, taki storyboard bym powiedział, gdzie mamy określone kompozycje, jak kadry mają wyglądać, czarno-biały rysunek i później sobie możemy to bardzo szybko odnaleźć. To jest która? Numer dziesiąty, czyli to będzie dziewiąty, czyli idziemy do następnego. Wam jeszcze pokażę to. Okay. Tu jest tak, numer dziesiąty i strona numer trzy. Czyli zaczęliśmy od scenariusza, storyboardy, czarno-białe i w kolorze. Fajnie to wygląda, fajnie, fajnie można się dowiedzieć odnośnie tego, jak powstaje to mniej więcej sekwencyjnie. Całą stronę można właśnie dzięki temu poznać. Fajne wydanie, przyjemny, przyjemna okładka, twarda oprawa. No cóż, jak jesteście fanami Duny i czytaliście poprzednie części, sądzę, że na tej się nie zawiedziecie. Mi się to czytało dobrze, mimo że nie czytałem poprzednich tomów, ale oglądałem film, czytałem Dune, więc mniej więcej w tym świecie się orientuję i klimat, duch, mam wrażenie, tego świata, zasady są tutaj ładnie utrzymane i czyta się to mi dzięki temu dobrze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.